Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta na moim kanale. Tak jak co tydzień. Anyways, tak jak co tydzień będziemy robili kolejne śledztwo. Na starym świecie udało mi się go odzyskać, tak jak widzicie. Dużo rzeczy się tu dzieje, leciutko odnowiłem domek, a mianowicie zbudowałem sobie cały parter. I już widzę, że będą się działy ciekawe rzeczy, mianowicie już jedna stoi za mną. I jeżeli macie jakieś ciekawe mody, to podsyłajcie mi je na PV, na Discordzie jestem dla was dostępny. I jeżeli wam się film spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale. I jeszcze tak przed startem zapraszam was na króciutką autopromocję. Ej ty, tak, właśnie ty. Dobrze wiem, że w wakacje będziesz leżał na łóżku i gówno robił, oglądał filmy na YouTubie albo grał do 24 i co ci to da? Nic ci to nie da, ale mam dla ciebie ofertę. Wbij na mojego Discorda i spróbuj swoich sił na 200 Cup. Będzie to turniej, do którego dostanie się 10 najlepszych graczy z mojego całego Discorda i całe wydarzenie będzie na żywo komentowane ze Szwecji, z Halmstadu przeze mnie i przez jednego z najbardziej profesjonalnych komentatorów. Prize pool jest ogromny. Myślę, że będziecie się fajnie bawić. Całość tego będzie trwała łącznie 10 dni. Między innymi będą gry takie jak Fortnite, Overwatch 2, Counter-Strike czy Liga Legend. Możesz się sprawdzić i udowodnić, że jesteś mistrzem. Jakby tego było mało, to będziecie mogli zobaczyć właśnie siebie na tym kanale na YouTubie, bo również będę z tego robił filmy, a zapisy są banalnie proste. Wbijacie sobie na mojego Discordzika, a link do mojego Discorda znajduje się w mojej biografii właśnie w tym miejscu. Wchodzicie sobie po prostu na regulamin, klikacie V-kę i czekacie na ogłoszenia na kanale 200 Cup. Tu dla was będę pisał najnowsze informacje. Turniej będzie planowany na początek lipca. Myślę, że fajnie jest wziąć udział, bo nie dość, że możecie się fajnie bawić, to jednocześnie możecie coś wygrać. Już bez przedłużania zapraszam was do materiału. W ogóle meble od początku tego i jest taki workbench, w którym się robi jakby itemy. I jakiegoś planka potrzebujemy. Tego planka to się robi z drewna i sał. Żeby zrobić sał, to potrzebujemy kija i żelazo. To czekaj. Przecież my tego żelaza to mieliśmy od groma chyba. No przecież, słuchaj. No trochę na tą snajperkę było kiedyś potrzebne. Oczywiście porządku już nie ma. Tak jak kiedyś. Straszne nether itemy. O cię panie, ty no straszny burdel jest. Jezu, naprawdę aż taki bałagan żebym zrobił? Kloce, chociaż to włóżmy w dobre miejsce.
Dobra, żeby cokolwiek było na swoim miejscu. I jak się robiło tego sała, to dwa żelaza i te dwa te takie gówna. I cały czas mam dźwięk, jakby coś mi się paliło. Tego pająka zaraz utłukę, nie? Jest. Piła. I... Czekaj, czekaj, czekaj. Czy mi się wydaje, czy mi ukradli diamentowy miecz? Dobra, przetestujemy piłę na tym pająku. Not bad, ale wyjątkowo dobra to też nie jest. Być mangrowowe jakieś. Pokaż mi to. Ty nie. Piła mi się odnowiła. Ej, dobra, to jest niezniszczalne. To może szybko się rozwala, ale jest niezniszczalne. Patrz to. Robimy takie coś. O. 20 desek. Kładziemy tu sała i oak planki mamy. No patrz, to jest niezniszczalne. Coś z tym będzie trzeba też zrobić, myślę. To, wszystko, co nie pasuje do tego wyjmę. To... Ciekawe, co to tu robi. Czyli bierzemy tak. Nie, pod środku ma być deska. Z tego, co mi wiadomo. Tu dajemy tak, tak. Pod to stone'y i na to oak planki. I coś jest nie tak oczywiście. A co? Birch weźmiemy. I to takie ten klocek stał tu, bo tak... Nie wiem. Kurde. Tylko mi się wydaje, że ten klocek to tak nie stał tu, patrz. Mordo, to wygląda jakby Herobrine tu był. No dobra, przyjdziemy tu rano. A nie, bo to są jakieś... To jest large plank. Patrz, tu są planki, a to jest large plank. A large planka się robi z trzech takich, to jednak ja jestem niedorozwinięty. No. <laughs> Kurde. I mamy furniture workbench. Uje. O. To nie jest Steve. A patrzymy się na niego. A może on nie jest agresywny? Zniknął. Zniknął, kurna. Chowaj się, chowaj się, ja się jednak nie chcę. Co jest?
O kurde. Ale zauważyliście, że jak wszystko, co się na takiego dziwnego respić, to tylko tam? Dobra, i to jest to. Nie. Tak będzie bezpieczniej. Coś tak... Mi się wydaje, że jak tu po prostu wejdę, to stąd nie wyjdę. Tego wolę się przyszykować. Na każdą ewentualność, bo jakieś takie dziwne kroki tam słyszałem, a wiecie, że wszystko, co jest związane z Herobrine'em, nigdy nie kończy się dobrze, tak? No. To dobrze, że się dogadujemy. Muszę to dać na środek, nie? Oczywiście, że tak. Dobra, no i wejdźmy sobie. O nie, zostałem uwięziony. Kurwa, nie, nie, nie. <laughs> No powiem tak. Odwaliłem nieźle. I mam nadzieję. You are
I'm looking for you.
hiding. Co to ma być?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 12, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30.
Find a good spot to hide.
I'm going to look for you.
Już? Co to jest? Ośmiornica, cicho! Ja pierdyle. Jednak się dzieją dziwne rzeczy. 30 sekund. To jest ośmiornica, tak? 20.
Co, jak to się skończy, to ja wygram. 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Game over.
Game over.
You win. Ha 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 ha. That was fun. Let's play again someday.
O, tylko mnie oskamuj, nie? To ja nie wiem, co ci zrobię. Tutaj damy tego brewing standa, szczerze. Okej, już wiem, jak działają brewing standy. Znaczy, wiedziałem, jak działają też, ale teraz dokładniej. Muszę zrobić sobie te butle i się napełnić. Dobrze, więc w każdym bądź razie dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych. Cześć!